Cześć, witajcie na kolejnym odcinku z soboty z siódemkami. Dzisiaj mam playbooka, nie było tej zdrapki jeszcze u mnie. Playbook 7 za 30 zł. Bonus 7, dwa razy super 7 i Lucky 7. Zobaczymy, jak dzisiaj pójdzie. Tych zdrapek takie inne troszkę. I zaczynamy. Lucky mam z numerem 13. Jest 23 i 13. I mamy 13 na początek i 23. Jeszcze jedno 20, jeszcze jedno 23. Czyżby cała zdrapka? Jest siódemka, 23 i 23. Podkowa też i jest podkowa. Ja nie mogę. Tu mamy 2, 4, tu jest piąteczka, czyli 9, 11, 13, a to jest dycha, piątka, o matko, już się pogubiłam. Czyli mamy tak, 10, 20, 30, 2, 4, 6, 8, 10, 40 zł. Czy to jest możliwe na tej zdrapce? Jasne. Matko, pierwszy raz mi się trafiła taka wygrana. Ale super, kontrolne, dlatego MM. A mój wkład dzisiaj to 46 zł. Mam pięknie. Tylko że jak mi się pierwsza trafia w taka wygrana, to później dalej jest pusto. Numer 22, super 7. Szukamy siódemki. Jest 2, 4, 6, 9, 8, 5 i 3. Czyli tutaj nie ma nic. Mówiłam, że jak pierwszą będę miała wygraną, to później pusto. Teraz super 7 z numerem 1. Tu mamy tak trójkę, czwórkę, szóstkę, piątkę, 8, 9 i 2. Dobra, ta też jest przegrana. Bonus 7 z numerem 9, wersja żółta. Szukamy pliku albo siódemki. Jest arbuz, kwiat, awokado, cytrynka, korona, podkowa, diament, narty, balsam. Tutaj są wiśnie, piłka i plecak.
Dalej mamy biedronkę, kartę, gwiazdę, ananas, kawa, rower, zegar i słońce. Czyli jest pusto tym razem, bonus 7 pusty. To zobaczmy tego playbooka. Tutaj co szukamy? Szukamy wygrywających liczb albo siódemkę. I siódemka daje przypisaną wygraną. Zdrapka z numerem 4. I tutaj tak, 25 wygrywaj, 3, 3, przepraszam, 9 i 19. A moje liczby to 34. Jest wygrana, mamy siódemkę. 26, 11, 3. Jest druga wygrana. Dalej mamy 4, 17, 27, 6 i 31. Czyli mamy te dwie wygrane. Czyli co? Nie sprawdza się moja przepowiednia, że jak pierwsza wygra, to później mam pusto. Dobrze, tutaj szukamy siódemki albo takiego rubinu, tak? Bo to jest rubinowa, czyli mamy kufer, koronę, lustro, mamy siódemkę. Dalej, o, mamy drugą siódemkę. Fajnie, fajnie. Perła. <clears throat> Nawet jak będzie zwrocik, jest trzecia siódemka, to będzie super. I czwarta siódemka. No dobra. Okej. A tutaj szmaragdowa. Szukamy 3 razy siódemkę w jednym rzędzie. Mamy 7 gier i tu mamy tak, jedna siódemka. No, coś tutaj mi odeszło. W grze pierwszej jedna siódemka, portfel. Dobra, tylko jedna, gra druga. Jest jedna siódemka, jest druga. I to koniec. Kolejna gra. 7, 7, moneta. I nie ma. Gra czwarta jest jedna siódemka, jest druga. I to wszystko. Gra piąta, dwie siódemki, korona, jest trzecia siódemka, czyli tutaj też jest wygrana.
Gra szósta jest, dwie siódemki są. I dalej różne. I gra siódma, 7. Worek 7. Jakiś garnek. Czyli co? Mamy grę piątą wygraną. <clears throat> Ametystowa. W ametystowej szukamy dwóch takich samych symboli. Gra pierwsza są różne, gra druga też, gra trzecia nie ma. Gra czwarta moneta kufer, gra piąta kufer perła. Gra szósta są dwie korony, czyli tutaj mamy grę szóstą wygraną. Zegar i złoto, pierścionek i lustro, i lustro i worek, czyli też jest jedna. Oj, teraz będzie ciężko tutaj. Może sobie tak wywinę. Topazowa. W topazowej szukamy trzech identycznych symboli, albo jak znajdziemy siódemkę, to mnożymy razy 2. Ja tak czytam, bo ja jeszcze nie drapałam tej zdrapki. Perfumy, perfumy i perła, czyli nic, bo muszą być trzy, tak? Tak. Tutaj też nic. Korona, złoto i plik. Podkowa, podkowa i szminka. Tutaj też nie ma. Naszyjnik, lustro nie ma. Tutaj też nie. Prezent, prezent. O, mamy wygraną kolejną. Już nie liczę, ale któraś tam z kolei. Jest dzwonek, pierścień i nie ma. Dobra, tutaj co mamy? Trzy identyczne kwoty musimy znaleźć. Mamy 10 zł, 5, 60, 10, 5 i 10, czyli by było 10 zł tutaj, tak? No dobra, fajnie, fajnie. Bardzo się cieszę, nie ukrywam. Zegar. Tutaj szukamy, tak, tego symbolu szukamy zegara. I wtedy mamy przypisaną wygraną szminka. W każdej się coś trafia, to tutaj może też, czy nie będzie? Nie, tutaj nie ma. Nie ma zegarka, czyli mamy 10 zł. Tu były prezenty. Mamy też dyszkę.
Oj, pogubiłam się teraz. Dobra, tu mamy siódemkę. Zacznijmy od początku. Jest 10 i trójka była. Jest 20. Tu już chyba nic więcej nie było. Mamy 20, 30, 40, 50, 60. To była jedna, 70, 80, 90 i stówka. Tylko teraz gdzie będą tutaj te kontrolne? Nawet nie wiem, jakie są. Tutaj gdzieś w pierwszej. Tu, tutaj. Dobra, mam kod PPP. No słuchajcie, Playbook dał popis dzisiaj. Stówka na Playbooku, bardzo fajnie. I Lucky 7, 40 zł. <clears throat> Mam 140 zł na 46 wygrane. Super plusik. Dzięki Wam bardzo za oglądanie i zapraszam na kolejne odcinki. Pa!